Jak ten Citroen się nazywa?
XM.
XM, to dobrze mówiłem, że to będzie XM. No kiedyś były na każdej ulicy. Dzisiaj to jest samochód, który przestał istnieć, wymarły.
Ale to jest piękne. To jest dopiero ładne, a nie jakiś polonez brzydki.
I on ma podnoszone tylne zawieszenie hydraulicznie.
Całe zawieszenie, a nie tylne.
Ale z tyłu no tak się charakterystycznie podnosi, że nie ma teraz tak jak tutaj nachodzi te tylne nadkole na właśnie koło, tylko potem jest podniesione to do góry, nie?
A nie, po prostu był taki styl.
Ma mało, które auto wtedy to miało.
No, Citroen. Ale zobaczcie, jakie ładne.
Fajnie tutaj już rdzewieje. A one wszystkie zresztą rdzewiały, dlatego ich w ogóle już dzisiaj nie ma na ulicach w sumie.
Polonez też rdzewieje.
No tak no, mówisz wnętrze ładne, no jakaś taka skóra czarna no.
Zajebiste. To jest luksus.
No w sumie.
Francuski luksus.
I z tyłu podłożony kamień, czyli pewnie nie na chodzie. Tu widziałem, że ktoś nawet kładł jakiś, ktoś chciał go kupić, jakieś już dwie karteczki scoop out, już ktoś chciał go kupić i tam scoop out, no to dzisiaj rarytas no.
Żeby nie odjechał.
Jak ktoś z was ma takiego Citroena, proszę się odzywać, no to coś nagramy.
Nie, i tak nikt nie będzie chciał.
I patrz, jakaś wersja ekskluzyw. Prawdopodobnie dlatego ma skórę w środku.
No pamiętaliśmy.
Ale klamki to są jeszcze... Klamka jak z Lublina. No co, Lublin ma bardzo podobne klamki, nie?
Nie. Nie wiem.
Jak nie? Właśnie, że ma.
Ale z tyłu ile miejsca jest, patrz. Normalnie można się rozłożyć.
No, limuzyna. Trochę tutaj podobne z tyłu jak daewoo Espero ma
No z tyle podobnie jest to.
te trzy szybki takie, nie? I cienkie słupki. Daewoo Espero ma coś bardzo podobnego. Zresztą nawet chyba daewoo Espero to jest chyba Citroen, ale odrzucony chyba.
I to samo ma Toyota Corolla, ta czerwona, którą mieliście na filmie.
Tak. Tak. Nie, to była Karina. To była Karina 2, właśnie, ona też.
Corolla.
Tą, którą kiedyś nagrywaliśmy. Czy to...
O to, co poprzednio nagrywaliśmy.
Aha, bo jeszcze Karina 2, czyli Karina 2 też ma coś takiego, którą kiedyś nagrywałem na Lipowej.
To już macie film. No.
Czyli ona też ma, no rzeczywiście. No to jeszcze pokażemy tył, tylko tak kawałek, bo jest tutaj droga, no nie będziemy tutaj wyłazić na drogę. Faktycznie XM, Blenda. A te po prawej się świecą, czy nie?
Tak.
Tutaj.
Chyba kierunki.
O to, mam na myśli to. Czy to się świeci?
Ale to podobne do C5 wygląda.
Czy to się...
Parkowanie.
Dobra, idziemy, jedziemy.
O i wstawił ten film o Toyocie.
Pokażemy jeszcze go od przodu. I dawajcie znać, jeśli ktoś z was ma takiego Citroena. Nagramy jakiś dłuższy film.